Dzień dobry, moje skarby, witam Was w kolejnym vlogu. Umyłam sobie głowę, dlatego że właśnie wróciłam z pracy. Dziś mamy sobotę. I tak sobie pomyślałam, że zanim się do Was odezwę, to ogarnę się troszkę na tej zasadzie, że umyję włosy, przebiorę się w jakąś koszulkę taką domową. I. I. Teraz naszło mnie na coś. Lekkiego na obiad. Mam już godzinę 15.30. W związku z czym e, mam fetę, pomidory, ogórka i cebulkę. I zgadnijcie, co zrobimy? Tak, zrobimy. Ja zrobię. Zrobię sałatkę grecką, e, taką jak lubię najbardziej. Mam nadzieję, że Was w jakiś sposób może zainspiruje, zaciekawie. Więc no co? Chodźcie ze mną do kuchni, razem może coś fajnego wymyślimy, przyrządzimy. Na pewno będzie smacznie. I was doing fine. I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace. swept me off my feet and made me whole again. You came in my life. I wanna see your face. Never will I be. Be the same again. Well, I thought I knew what life was all about. That song had already been sung. I was going on. Still minding my own business. Never knew the life had just begun. You came into my life like a sweet. No i witajcie w kolejnym dniu. Wiem, że wczoraj miałam się do Was odezwać. Niestety tego nie zrobiłam, ale jak gdyby to nie była moja wina, eee, przyszła sąsiadka. I wiecie, jak to jest: jak dwie kobiety zaczynają rozmawiać, eee, a jeszcze jak jedna ma troszkę problemów, no to właśnie wtedy się robi pogawędka. Znaczy, bardziej ona mówiła, niż, aniżeli ja, bo ja bardziej słuchałam, ale wiecie, czasem to też jest potrzebne, więc dobrze, że się mamy. Dobrze, że możemy na siebie liczyć. Ale ja nie w tym temacie, moi drodzy. Ja dzisiaj mam wolny dzień, w związku z czym muszę pozałatwiać kilka spraw na mieście. W związku z czym. W związku z czym e, biorę Was ze sobą, wezmę Was ze sobą. Może mi się uda coś tam ponagrywać, e, może się przejdziemy. Chcę jeszcze wejść do dwóch albo trzech sklepów. E, na pewno muszę wejść do TK Maxa. Mam takie bony, ponieważ e, ja bardzo często biorę udział w różnego rodzaju ankietach internetowych, należę do trzech chyba firm, czy do dwóch firm. Muszę... Już nie pamiętam. I biorę, I biorę bardzo często też udział w tych ankietach. Eee, i Niektóre firmy płacą, a niektóre właśnie wydają takie bony. Ja też takie bony mam o wartości 100 zł, więc e, nie chcę, żeby one mi przepadły. W związku z czym coś tam sobie poszperamy. Nie wiem, czy uda mi się włączyć kamerę w TK Maxie. Natomiast. E, ja postaram się Wam później to wszystko nagrać, zbiorę w jeden, e, no myślę, że, że może dzisiaj, może jeszcze w tym vlogu, zobaczymy. E, tym razem ja muszę tak, zrobić sobie w pierwszej kolejności śniadanko, jak widzicie jestem już umalowana, mam nie, włosy mam nie ale najważniejsze, że jestem po, po kawie. Jestem ubrana, yy, robię śniadanie i na pewno jeszcze przed wyjściem muszę zmontować jeden film. Muszę wysłać jedną paczkę yy, i tak. Tak więc moi drodzy, nie bawię się do Was, odzywam. Moi drodzy, no i tak, jak widzicie, sobie związałam włosy, bo jest naprawdę bardzo ciepło. Założę sobie żakiet, bo nie chcę zakładać e, żadnego płaszcza. Trochę dzisiaj będę musiała sobie schodzić. Nogi, więc naprawdę ubrałam się bardzo, e, bardzo prosto, wygodnie. Okularki. E, nie wiem, czy koszula biała to był dobry pomysł, ale w jednym miejscu muszę być ubrana tak w miarę lepiej. Poczekajcie, obniżę kamerę. Okay. Tak, mam jeansy, mam tą koszulę, jakie. E, tak będę miała taką potrzebę, to po prostu wezmę i. Osiągnę, jeszcze sobie poprawię. I tyle. Biorę tą moją torebkę, którą zazwyczaj biorę ee, w weekendy, bo ona jest fajna, pojemna. Tam sobie schowałam aparat, portfel, wszystkie rzeczy niezbędne. Wiem, że trochę jest wypchana, no ale cóż, no nic nie poradzę. ja jeszcze z powrotem wyszła, to muszę pójść na zakupy, a niestety muszę je w coś włożyć. I tak moi drodzy muszę teraz Was podwyższyć i tak moi drodzy, jak widzicie makijaż sobie zrobiłam taki troszkę mocniejszy ale yy, Jezu, coś nie mogę dzisiaj się zebrać, wiecie, i myślami i tak dalej. Jakoś jestem tak strasznie e, rozbita, bo trochę się u mnie w moim życiu zaczyna dziać. Ech. Dobra, nieważne. Moi drodzy, życzę Wam miłego dnia. Um, jeżeli zakończę tego vloga, no to trudno, um, przyjdę tylko do Was pożegnanie, bo muszę zobaczyć jeszcze ile tak naprawdę e, ten film minut już ma, e, a nie chcę robić takiego długiego tysięca, bo widzę, że dłuższe filmy za bardzo nie są oglądane, e, to przyjdę się pożegnać, a jak nie, to zrobimy sobie taki szybki hol zakupowy, nie lubię tego słowa, ale nieważne. Zrobię po Wam przegląd zakupów, które poczyniłam dzisiaj na wypadzie na miasto. Dobra, znikam. Odzywam się w dalszej części tego vloga. Życzcie mi miłego, owocnego i udanego dnia. Bo ja Wam takiego życzę. Raised, swept me off with feet and made me whole again. You came in my life, I want to see you face. Never will I be, be the same again. Never will I be, be the same again. Moy, Daddy, is Ale powiem Wam, że tyle nie zaszło czasu. To jest jakaś masakra. Włosy mamy wszystkie strony świata. Zrobimy tak. Ja Wam pokażę dzisiaj co kupiłam i tym akcentem po prostu zakończymy tego vloga. Przepraszam, tak sapione. Ale... trochę się namęczyłam. Okej. Okay. I tak po, po kolei wzięłam. Dwa rączniki, jeden mały, drugi większy. Ten był po 19, tamten był za 30 zł. Wzięłam dezydorant Nivea do białego i do czarnego. Tutaj mam herbatę swoją zieloną z pigwą tą moją ulubioną z Big Active. Wzięłam jeszcze rumianek w Cztery bułki, takie wieloziarniste. Wzięłam jeszcze Doritos, ten naczosy serowe. Dwa rodzaje żółtego tego sera, bo już mi się skończy. I wzięłam jeszcze e, włosy pacyficzne Był za 15 zł, to jakaś promocja, więc to również wzięłam. I to są wszystkie moje zakupy z Carrefour'a. E, I teraz tak. W HM nic ciekawego nie widziałam, ale kupiłam sobie taką opaskę na włosy. E, mam nadzieję, że ją wynoszę. I ona kosztowała. Już Wam pokazuję. o. 30 zł, nie, 25 zł, co ja 25 zł i weszłam do tutaj Maxa. Mówiłam Wam, że mam ten taki bon do wykorzystania za tankiety, ale nic ciekawego nie widziałam. Wziąłam tylko taki świecznik. Widzicie, pierwotna cena 60 zł, ale ja go upolowałam za 42 zł, więc jeszcze mi tak naprawdę został ten bon. O wartości 58 zł, dokładnie. Więc myślę, że bardzo fajny, bardzo ładny zakup. I to wszystko. Tak więc, moi drodzy, już zjadłam marynarkę. Idę napuścić sobie wody do wanny, się wykąpię, bo cała jestem mokra. Lepiej się. Zaraz sobie zrobię też jakiś obiad na szybko. I. Biorę się za dalszą część montażu um, kolejnych filmów, bo, bo skoro mam dzisiaj wolny dzień, to chciałam go wykorzystać na maksa. Tak więc, moi drodzy, dziękuję Wam za to, że byliście po raz kolejny ze mną w moim vlogu. Zapraszam Was oczywiście na kolejne moje filmiki. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do tego. Pamiętajcie o dzwoneczku. Dlatego, że zawsze będziecie na bieżąco no, z moimi filmikami. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Dziękuję jeszcze raz i do następnego. Ciao!